Powiedziałabym, żeby nie zatrzymywała, szła dalej, bo kariera muzyczna to to jest ciąg dalszy, ciąg, który powinna kroczyć dalej i nie zostawiać tego, bo to jest talent, który naprawdę siedzi w sercu. Sesja ogólnie w moim życiu była przełomowa, jak byłam bardzo młoda, pierwszy raz jak puściłam płytę.
Mhm.
Feeling. Są w szoku. Być sobą. Na pewno dużo nauki, dużo klasy, dużo szkoły czyni mistrza także.
Tak jest.
Myślę, że towarzystwo. Kocham to robić i przede wszystkim jak jest feeling w muzyce, to to mnie najbardziej cieszy.
Okej.
Pokornie, bo każdy żąda to, co chce.